Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony czuga i witam Was na moim kanale czuga Design, na kanale poradnikowym, kreatywnym, gdzie staram się po prostu dzielić się z Wami swoją wiedzą, którą nabyłem podczas różnych poradników i swojego doświadczenia zawodowego. To jest oczywiście informacja dla nowych widzów, dlatego jeżeli jeszcze nie subskrybujesz tego kanału, to warto zasubskrybować, żeby nie pominąć kolejnych odcinków, no bo stali widzowie wiedzą, czego mogą się tutaj spodziewać. No ale dobra, o czym będzie dzisiejszy odcinek? Moi drodzy, dzisiaj chciałbym porozmawiać o obszarach roboczych. Tak jak w tytule na pewno zauważyliście, obszary robocze w Photoshopie, do czego one w ogóle służą i jak mogą w ogóle przyspieszyć nam pracę, jeżeli nigdy o nich nie słyszeliśmy, a często tworzymy powiedzmy overlaye, czy tworzymy jeden branding dla klienta różnych materiałów do druku, powiedzmy wizytówki, ulotki, plakaty i tak dalej, i tak dalej, tak żebyśmy przyspieszyli swoją pracę, żeby można było pracować szybciej, poruszać się między projektami dynamicznie i to właśnie chciałbym Wam dzisiaj pokazać, w jaki sposób to zrobić, ponieważ dwie osoby, no nie było tego dużo, ale dwie osoby poruszyły temat obszaru roboczego, bo zbytnio nie wiedziały, jak się nim posługiwać, więc stwierdziłem, że myślę, że to będzie dosyć fajny temat, żeby Wam to pokazać. Przejdźmy w takim razie do Photoshopa. Zazwyczaj standardowo w Photoshopie tworzymy jeden projekt. To już nieważne w jakiej rozdzielczości, powiedzmy ten jest chyba tysiąc dziewięćset dwadzieścia, tak, na tysiąc dziewięćset dwadzieścia. I zazwyczaj robiąc kolejny projekt, powiedzmy tutaj mamy pierwszą planszę overlay streamową i robimy kolejną, czyli klikamy nowy. Ale tutaj odznaczę, żeby nam się nie pojawiło to, co chcę wam pokazać w odcinku. tysiąc dziewięćset dwadzieścia na tysiąc, utwórz. No i mamy po prostu dwa projekty. Wszystko jest spoko, ok, fajnie, kiedy posiadamy dwa monitory, jest to dosyć wygodne, ponieważ możemy odczepić zakładkę u góry i przesunąć ją sobie na drugi monitor. Tak jak na przykład ja tu mam na laptopie dwa monitory w Asusie ZenBook Pro Duo, to mogę sobie przesunąć na dół i powiedzmy przerzucać czcionki, przerzucać różnego typu pliki na drugi projekt. Wygląda to mniej więcej tak, że jeżeli, ja tu sobie na razie przyczepię to u góry, wygląda to mniej więcej tak, że tworzymy tekst, no już na przykład to jest tylko dla, <laughs> na przykład tylko dla przykładu. Tworzymy sobie tekst, no powiększmy go i chcielibyśmy ten sam tekst, tą samą czcionkę już z stylami warstw wrzucić do kolejnej, do kolejnego pliku. Więc wtedy odczepiamy to, tak, powiedzmy to jest jeden ze sposobów. Przechodzimy do tego projektu tutaj i przesuwamy go na ten projekt w tym miejscu. No okej, jest spoko, da radę to zrobić, ale wydłuża to jednak czas naszej pracy i nie jest to wygodne, komfortowe, tak żebyśmy mogli no, przyspieszyć naszą pracę, żeby ona była szybsza, wydajniejsza, żebyśmy mogli zarobić więcej, bo to też o to chodzi. E, ok, no i mamy tutaj dwa pliki, później działamy sobie, ale jeżeli mamy więcej elementów tutaj, czterdzieści, które chcemy poprzerzucać, możemy zaznaczyć wszystkie i przerzucić, ale jednak jest to czasochłonne i dosyć niewygodne. Jak możemy sobie z tym poradzić? Ja zamknę tutaj akurat ten plik, który mam w tym miejscu, na razie zostawię ten dla przykładu.
Zobaczcie, wtedy posługujemy się obszarami roboczymi. Powiedzmy, plik nowy, tworzymy nowy plik i tutaj mamy taką zakładkę, e, raczej taki znaczek do, zazna- <laughs> znaczek do zaznaczenia, e, ptaszek do zaznaczenia, e, obszary robocze. Dzięki temu Photoshop pozwoli nam tworzyć obszary robocze na e, jednym pliku, znaczy na jednym pliku, który sobie zapiszemy. E, no i powiedzmy, że ma być to overlay stream, no nie wiem, przyczepiłem się overlay streama, tysiąc dziewięćset dwadzieścia na tysiąc osiemdziesiąt, będzie Full H D. Ok, no i mamy obszar kompozycji, możemy go nawet tutaj sobie podpisać, powiedzmy e, scena start. Jest to naprawdę fajna, fajna opcja do podpisywania, do e, układania tego wszystkiego, bo osoby, które mnie znają, wiedzą, że jestem dosyć e, dużym bałaganiarzem, jeżeli chodzi o warstwy i bardzo często ich nie podpisuję, co jest złe. Ale jakby pewnych rzeczy starych drzew się nie przesadza. Gdzieś to słyszałem. E, Okej, dobra, mamy scenę start i teraz powiedzmy, że chcielibyśmy tutaj stworzyć sobie tekst, prawda? Bo to ma być jakby przykład, jak to działa. Powiększam, mam tekst jeden, powiedzmy tutaj powstaje kolejny tekst, kopiujemy trzymając Alt. Będę zrobię, zrobię kiedyś odcinek o skrótach klawiszowych, bo też jest, oj, uciekł mi kolor, e, bo wydaje mi się, że też jest dosyć ciekawy. I powiedzmy jeszcze, zrobimy, niech będzie tekst niebieski. Nałożenie koloru, tekst niebieski. Ok. No i dobra, co teraz, co teraz robimy dalej? Możemy w ogóle całkowicie skopiować sobie na tą scenę, którą tutaj mamy, trzymając Alt, przesuwając w dół i mamy ją skopiowaną. Nie widzimy tego, oddalmy sobie to wszystko i przekopiujmy ją obok, trzymając Shift. W taki sposób otrzymujemy dwie takie same sceny już ze, skop- już ze skopiowanymi rzeczami. I zobaczcie, że po rozwinięciu mamy to po prostu zduplikowane, tak jakbyśmy duplikowali grupy, ale mamy zduplikowane w ogóle całkowicie oddzielne dwa pliki. Tak naprawdę, bo to są obszary robocze, które możemy oddzielnie eksportować. Jest to bardzo wygodne, ponieważ jeżeli stworzymy, powiedzmy, na tym obszarze coś nowego, no nie wiem, no niech będzie to tekst, no, no mówię, to jakby to, to, to przykłady. E, zielony tekst, który mega nam się spodoba i chcielibyśmy go wrzucić do tego pliku, no to nie musimy odpalać kolejnej zakładki, przesuwać, odczepiać ją, tylko po prostu mamy to tutaj, trzymamy Alt i przesuwamy na ten obszar roboczy. Na scenę na przykład, kiedy jesteśmy offline. Tak? To, to na przykład jest fajne do wykorzystania, kiedy musimy przekopiować, e, nie wiem, wszystkie social media. Tak? Tworzymy sobie kolejną scenę, to jakby możemy ich stworzyć tutaj naprawdę dużo, ogranicza nas jakby zasoby naszego komputera, ramu i tak dalej.
Więc to jest jakby inna sprawa i możemy sobie zmienić. To, że mamy Full H D wszystko stworzone, no to powiedzmy, że nawiązując do Twitcha, chcemy zrobić te mini banerki, które tam są. Nie, ja nie wiem, jakie one mają tam rozdzielczości, ale powiedzmy są, nie wiem, pięćdziesiąt pikseli, e, przepraszam, sto pięćdziesiąt pikseli szerokości na pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, tak? No i możemy każdy tutaj oddzielny jeden przycisk zrobić. Kopiujemy sobie wszystkie przyciski i wszystko mamy w jednym miejscu tak naprawdę. Teraz kwestia zapisu, bo to było dosyć częste pytanie moich znajomych, w jaki sposób eksportować i zapisywać to. Tą całość możemy zapisać jako plik P S D. Po prostu plik, zapisz jako, zapisz na komputerze i zapisujemy go po prostu, no nie wiem, ja tutaj sobie na pulpicie, kompozycja. Kompozycja, podpiszę, zapisz. I mamy zapisany. On zawsze będzie nam się odpalał w takiej właśnie kompozycji. Ale co w przypadku, w ogóle też zobaczcie, to jest fajna sytuacja, ponieważ możemy poruszać się, wyrzucać pewne elementy poza obszary robocze, czego nie możemy zrobić na przykład tutaj. Tu nie wyrzucimy poza obszar roboczy, bo tego nie widzimy później, co się tutaj dzieje. Tutaj jednak możemy to zrobić. To jest fajne, żeby sobie podkładać pewne elementy, które, które jakby będziemy potrzebowali w przyszłości. To jest mega wygodne. I teraz na przykład jeżeli chcemy eksportować daną scenę, nie, nie przechodzimy do plik, zapisz jako, zapisz na komputerze i J P G. O, zaraz zobaczycie, co się wydarzy. Zapiszemy. Ok. Widzicie, co się zrobiło? Już nawet było widać to, na, to było widać na podglądzie. Kompozycja to sieczka. <laughs> Totalna sieczka, tak? Zrobiło nam się, e, zrobiło nam się białe tło i mamy wszystkie kompozycje e, jakby wyeksportowane. Ale my eksportujemy to w trochę inny sposób. Plik, eksportuj, eksportuj jako i tutaj wszystkie sceny, no tutaj mamy wykrzykniki, ponieważ wykrywa, że na scenie nic tak naprawdę nie ma, więc nie byłoby co eksportować. E, więc dopiero jakby tutaj coś będą jakieś elementy, to nie będzie tych wykrzykników, tak? Obraz nie zostanie wyeksportowany, wybierz element, aby uzyskać więcej informacji. Ok, no to mamy tutaj te dwie sceny i na przykład albo eksportujemy sobie wszystko, tak jak leci, tak jak tutaj mamy, albo odznaczamy ptaszkiem jedną ze scen, której nie chcemy, a chcemy tylko tą scenę start, powiedzmy pierwszą, którą zrobiliśmy, znaczy druga, bo to jest kopia. E, ustawiamy rozdzielczość wynikową, która później będzie, Ustawi- możemy sobie ustawić format, w jakim chcemy to eksportować, w jakości oczywiście polecam na sto procent, chyba że jakąś pre-F-kę wysyłacie do, do klienta, <clears throat> no to wtedy w mniejszej jakości możecie. E, skala rozmiaru sto procent, tak żeby wszystko było na, e, w jak najlepszej rozdzielczości wysłane do klienta. Tutaj mamy, zobaczcie, na przykład na dwa ekrany mamy podgląd, więc możemy zobaczyć, co chcemy tak naprawdę wyeksportować. I to jest mega, mega e, wygodny temat. I tak to wygląda. I po prostu eksportujemy tą drugą wersję, eksportuj. Ona wtedy, no tutaj jeszcze nam wybierze, w którym miejscu chcemy to eksportować. Wyeksportowane, zobaczmy na pulpicie, jest, mamy wyeksportowaną scenę z całej naszej kompozycji, którą po prostu tutaj stworzyliśmy. Według mnie mega wygodne, mega szybkie, jeżeli chcemy zrobić kilka scen, kilka produktów dla klienta i poruszać się pomiędzy tymi scenami, bo wydaje mi się, między tymi obszarami roboczymi, bo wydaje mi się, że jest o wiele wygodne i naprawdę przyspieszy Wam pracę, jeżeli te elementy są podobne, żebyśmy mogli sobie po prostu przesuwać potrzebne rzeczy z jednego P S D K na drugi, tak naprawdę, do obszaru roboczego, nie P S D K. I tak, moi drodzy, by to wyglądało. Mam nadzieję, że w miarę wyczerpałem ten temat. Jeżeli macie jakieś pytania co do tych obszarów roboczych, to oczywiście dawajcie znać, postaram się na nie odpowiedzieć. Jeżeli wy macie uwagi do obszarów roboczych, bo na przykład znacie jakieś problemy wykorzystania tych obszarów roboczych, to podyskutujmy po prostu na ten temat w komentarzach. Ja liczę również na wasze pomysły. Dajcie znać, jakie macie problemy, bo wasze komentarze dają mi pomysły na kolejne nagrania, które mogę wam przedstawić, problemy, które możemy razem rozwiązać i pomogą wam w przyspieszeniu waszej kreatywnej pracy, bo wydaje mi się, że to jest najważniejsze, bo pamiętajcie, że zawsze im wyższa wydajność, tym pozyskujemy później więcej klientów i więcej zarabiamy. To jest jakby dosyć ważne. To idzie, idzie w parze, że zawsze gdzieś tam powiedzmy ci młodsi widzowie na razie trenują, powoli zarabiają, a później jeżeli myślą o karierze e, kreatywnej, gdzieś w, w tematach kreatywnych, no to zawsze to się wiąże, żeby z pasji czerpać odrobinę lub większą odrobinę korzyści finansowych. Moi drodzy, ja dziękuję Wam za, te, za obejrzenie tego materiału. Zostawcie suba, zostawcie komentarz, łapkę w górę, polećcie, udostępnijcie, jeżeli możecie. Dziękuję Wam bardzo. Na razie, trzymajcie się, cześć!